Siema ziomki i ziomeczki, witam was bardzo serdecznie. Jak widzicie, zima nas napadła znowu. Śnieg jak nie wiem. No ale dzisiejszy odcinek będzie pamiętnik emigranta. Okej, moi drodzy, a o czym będziemy rozmawiać? Będziemy rozmawiać o akcentach i nauce innego języka, jak przeprowadzisz się do innego kraju, i nie uczeniu się języka, jak przeprowadzisz się do innego kraju. Pierwsza rzecz, moi drodzy, powiem tak. Tutaj w Stanach Zjednoczonych przynajmniej, może w Polsce tak samo, w Polsce, w innych krajach tak samo pewnie się dzieje. I to nie tylko z Polakami tak się dzieje, z innymi narodami tak samo. Niektórzy Polacy są tacy, że wysiądzie tylko z samolotu i już zapomniał po polsku rozmawiać, a po angielsku jeszcze się nie nauczył rozmawiać. Czyli to jest bełkocze, bełkocze, nie wie co mówi i na ciebie się złości, jak ty go nie rozumiesz, albo do niego po polsku powiesz, bo zdajesz sobie sprawę, że on jest Polakiem. Drugi typ jest taki, że nauczył się języka angielskiego i udaje, że po polsku nie rozmawia, albo udaje, że w ogóle Polakiem nawet nie jest. Trzeci typ jest, moi drodzy, taki, który nauczył się języka angielskiego, ale dalej rozmawia w języku polskim. Oczywiście dużo z nas zawsze będzie miało akcent. Ja, moi drodzy, mam polski akcent, jak rozmawiam. Niektórzy ludzie mi mówią, że nie mam akcentu, ale ja dumam, że ja mam akcent. Jak sam siebie słucham na taśmie, nie? A ostatni typ Polaka, moi drodzy, i to nie tylko, przepraszam, nie tylko Polaka, emigranta, jest taki, że przyjedzie do obcego kraju i uważa, że wszyscy powinni w jego języku rozmawiać, ponieważ jakim prawem on ma się uczyć obcego języka. Moi drodzy, pierwsza rzecz, co powiem tak o tym typie. Jeżeli jesteś tym typem, nie powinieneś za granicę wyjeżdżać nigdzie, ponieważ twoje życie nie będzie lekkim życiem. Masz dwa wybory. Albo nigdzie nie być w stanie się poruszyć i załatwić nic, bez kogoś innego, kto rozmawia w języku danego kraju, albo mieszkać tylko w polskich dzielnicach, co, moi drodzy, nie zawsze to dobrze ci wyjdzie, ponieważ W samych polskich dzielnicach potrafią się różne dziwne rzeczy dziać. Tak jak powiedzmy w samych hiszpańskich dzielnicach. Często potrafi Polak Polaka wyrolować, ponieważ wie, że ten gościu nie rozmawia po angielsku, tutaj powiedzmy, to z nim robi co chce, nie? Kantuje go jak chce, sprzedaje mu rzeczy za 3-4 razy drożej. Także no, nie możesz być osłem, który jedzie gdzieś i zabrania sobie, zapowiada od razu, że on nigdy nie będzie się uczył języka obcego, bo jemu to nie zależy. Jeżeli ci nie zależy, nie powinieneś za granicą mieszkać. Jeszcze raz powtórzę. Wiem, że niektórzy z was może się obrażą, ale prawda jest taka. Nie będę w bawełnę owijał i wam mówił, że oje, będzie wszystko w porządku. Nie, nic nie będzie w porządku. Twoje życie będzie masakrą za granicą. I tak wiem, że jeden ktoś się znajdzie, powie, że o, ja nie rozmawiam w obcym języku, a niesamowitą pracę mam tego, tamtego. A nawet jeżeli to jest prawda, to jesteś jednym z tysięcy ludzi. Teraz przejdźmy na akcenty, moi drodzy. Niektórzy ludzie, o właśnie, niektórzy ludzie mówią, że nie będą się uczyć z tego powodu, że oni się wstydzą. Się wstydzą swoje wymowy, się wstydzą, że oni mają akcent, się wstydzą, że ludzie wiedzą, że on jest emigrantem. Moi drodzy, powinniście ten wstyd pobić, ponieważ jeżeli dacie się temu wstydowi trzymać tutaj, czy w jakimśkolwiek innym kraju, to ten wstyd całe wasze życie będzie trzymał. Nawet jeżeli będziecie mieli akcent w przyszłości, powiedzmy w Ameryce jest tak, że większość ludzi tobie nie zwróci uwagę tego, że ty masz akcent. A nawet jak zwróci, to powiedzą ci, że o, masz fajny akcent. Nie, że po chamsku ci zwróci, że się z ciebie się naśmiać, czy poniżyć ciebie. A rzadko kiedy takie coś miałem, że ktoś do mnie coś tak powiedział. Przeważnie i jeszcze przeważnie do tego, moi drodzy, dużo dziewczyn lubi chłopaków z akcentem tutaj, ponieważ to jest coś innego dla nich. Nie mówię, że każda panienka na ciebie się rzuci, ale jesteś inny od masy ludzi, nie? Szczególnie jak nie limitujesz siebie mieszkać w dzielnicach swego narodu. Czego ja nie popieram za bardzo, moi drodzy, dlatego że oddzielasz się od większej ilości Stanów Zjednoczonych, powiedzmy jak tutaj mieszkasz. Tutaj jest tyle rzeczy do zobaczenia, tyle rzeczy do doświadczenia, że jeżeli zamykasz się w polskich dzielnicach tylko, to to nie ma za bardzo sensu, bo ty nigdy nie nauczysz się o nowych kulturach, nie nauczysz się nowych języków. Moi drodzy, no nie wiem, ja jestem taki, że ja uwielbiam się uczyć nowe kultury, nowe języki, nowe jedzenia próbować. Dla mnie to jest niesamowite przeżycie takie rzeczy robić. Dlatego może ja też troszkę inaczej na to patrzę, ale jedynie mogę wam pokazać z tej strony, co ja patrzę. Ale to, co mówię wam, że są Polacy tacy, że udawają, że po polsku nie rozmawiają, To dużo, dużo ludzi z zagranicy, szczególnie z Stanów Zjednoczonych, wam powie, że takie coś jest. A kiedyś miałem zajście takie, pracowałem w sklepie, opowiem wam jedną historyjkę. Pracowałem w sklepie z częściami samochodowymi. No i przyszedł gościu, widzę, że Polak, szczególnie, że to w Chicago jestem, tam przecież prawie każdy Polak. Przyszedł gościu do sklepu i zaczyna się bełkać. O, I need no the part, the part, the part. No ja się spojrzałem tego facia. Ja nie mówię do niego to z obelgą jakoś czy coś. Ja mówię, a proszę pana, ja po polsku rozumiem. Może pan mi po polsku powiedzieć, jaką pan chce część. On na mnie się spojrzał, zaczął się drzeć. O, I no speak Polish, I no speak Polish. Pierwsza rzecz się mówi, I don't speak Polish. Okej, moi drodzy, sorki za to, żona dzwoniła. Także, no tak jak mówiłem, gościu zaczął na mnie wydzierać się. O, why you speak Polish? I no speak Polish, bla, bla, bla. Pierwsza rzecz się mówi, I don't speak Polish. Nie, I no speak Polish, nie? No ale nieważne, dobra, no chłop może nie umie się wygadać, ale co jest śmieszne, to jest to, że on się obraża na mnie, że ja do niego po polsku rozmawiam. No i ja do niego jeszcze raz mówię, słucha pan, już teraz mówię tak bardziej twardo, mówię, słucha pan, ja nie wiem, nie mam pojęcia, co pan dla mnie próbuje po angielsku powiedzieć. Ja chcę panu pomóc, chcę panu sprzedać dobrą część, ale ja nie wiem, o czym pan nawet rozmawia. Zaczął się wydzierać, nie, że z menadżerem chce rozmawiać i tego, tamtego, i do mnie mówi, ty skurwysynie mały, ty, będziesz do mnie tak, tego, już po polsku się wydzierać, nie? No to ja mówię, okej, chcesz menadżera, dobra, zawołam ci menadżera. Zawołałem gościa, który też był Polakiem. Podchodzi, no i on znowu do niego zaczyna po polsku, po angielsku się bełkotać. A ja dla gościa już wytłumaczyłem, że słuchaj, jest gościu Polak, zmusza się, żeby po angielsku do mnie rozmawiać, ja nie wiem, co on ode mnie chce. Za każdym razem, co mu powiem po polsku, żeby do mnie się odzywał, to na mnie się drze. No i wyzywać mnie zaczął też, nie? No i gościu podchodzi, gościu był też moim kumplem. Podchodzi i mówi, dzień dobry panu, w czym mogę pomóc? Po polsku, nie? A ten mówi, o, I no speak Polish. Kumpel się na niego spojrzał, mówi, panie, co ty pierdolisz, jak, przepraszam za moje słownictwo, ale jego słowa. Panie, co ty pierdolisz, jak ty się wysłowić nie potrafisz?
No i koniec gadki było takie, gościu się zabrał, poszedł. Nic nie kupił. 2 dni później ten sam gościu się wrócił do sklepu i tak samo do mnie podszedł. Ja nie wiem, czy on mnie pamiętał, czy nie. I zaczął narzekać, że on wczoraj tutaj przyszedł, czyli przyszedł na drugi dzień. Przyszedł, kupił część od gościa Hiszpana, pokazuje mi gościa i mówi, że on mu złą część sprzedał, on pudełko otworzył. Ja mówię, no ale pan tego nie może zwrócić już, bo pudełko było otwarte, pan spróbował część zainstalować, tego nie przyjmiemy. Zaczął, a po polsku już rozmawiać, nie? Ja go dobrze pamiętałem, kto to był. Zaczął się wydzierać, że mu złą część sprzedali. Ja mówię do niego, proszę pana, ten chłopak jest, ja nie pamiętam, z Ekwadoru czy z jakiegoś hiszpańskiego kraju. Ja mówię, proszę pana, ten chłopak powiedzmy tam z Meksyku jest, nie? On nie rozmawia po polsku. Pan nie rozmawia po angielsku. Pan przyszedł do niego część kupić zamiast u mnie kupić dzień wcześniej. Dostał pan złą część, próbował pan zainstalować, teraz pan próbuje zwrócić tą część. Niestety to nie będzie działać. No i jaki wniosek z tej opowieści, moi drodzy, jest? To jest taki, że po pierwsze, jak nie rozmawiasz jeszcze w języku obcym i ktoś ci próbuje pomóc, to pomyśl sobie przez minutę i zobacz, czy oni z ciebie próbują się naśmiewać, czy nie. Może oni naprawdę próbują tobie pomóc. Tak jak w moim przypadku. Ja dla niego chciałem pomóc, dobrą część kupić. Nie, gościu tak był uparty, że on po polsku nie rozmawia, tylko po angielsku. No i dostał po dupie. Nie pamiętam, ile ta część kosztowała, no nieważne, nawet jak 10 dolarów, to 10 dolarów stracone. Przez głupotę. I tyle czasu. 3 razy do sklepu się wracać. Także moi drodzy, jeszcze raz, bardzo wam polecam, jak przyjedziecie do nowego kraju, się nauczyć języka. Szybko to zajmie, ponieważ jeżeli mieszkacie w obcym kraju, na dzień w dzień w tym języku macie do czynienia. Bardzo polecam wam nie oglądać polskiej telewizji, tylko telewizję z tego kraju, w którym przesiadacie. Z tego powodu, że tym bardziej szybko się nauczycie język rozmawiać. Dla mnie, moi drodzy, zajęło, nie wiem, niecałe pół roku się nauczyć po angielsku. Ale więcej niż w szkole nauczyłem się na ulicy. Siedziałem często ze znajomym takim, rozmawiałem i on mnie uczył. On był weteranem z Wietnamu i opowiadał mi swoje opowieści z Wietnamu. No i tak się nauczyłem mój angielski. A dlatego mówię, nie jest ciężko się nauczyć. Zawsze kogoś znajdziecie, kto jest w stanie wam pomóc i kto chce wam pomóc. Z paru powodów. On ode mnie język angielski, ja od niego język angielski się uczyłem, a on ode mnie się uczył o polskim obyczaju. Jakie mamy święta, co my jemy, jak my zachowujemy się, takie wszystkie rzeczy. Jego to interesowało, mnie interesowało się nauczyć języka angielskiego i też interesowała mnie wojna w Wietnamie. Czyli bardzo miło mi się z nim rozmawiało. I moi drodzy, akcent czy macie, czy nie macie, jest nieważne, abyście byli w stanie się porozumieć. Szczególnie tutaj w Stanach Zjednoczonych prawie każdy ma akcent. Jak nie akcent obcego, to akcent powiedzmy z Nowego Jorku, czy z Florydy, tam z South Carolina, inne, każdy ma akcenty zawsze. Nigdy tym się nie przejmujcie. No okej, moi drodzy. Podjeżdżam pod dom. Będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. A mam nadzieję, że was interesowało to. A jeżeli kogoś obraziłem, przepraszać nie będę, moi drodzy, ponieważ mówię tak, jak jest. Jeżeli ktoś się obraził z tym, no to sorry, ale albo powinieneś mieć trochę twardszą skórę, albo dowiedzieć się pierwszo, jak jest za granicą, jak ludzie się zachowują, nie? No okej, moi drodzy, jak zwykle, jeżeli jesteś nowy, nie zapomnij sieknąć w tego suba. Okej, muszę iść, bo żółw na podwórku jest. Jeżeli jesteś nowy na moim kanale, nie zapomnij uderzyć w suba. Jeżeli... O, zaraz. Sorry, patrzę się, gdzie mam parking. Teraz następna rzecz. Jeżdżenie po śniegu grubym, moi drodzy. Chociaż to nie jest nauka jazdy, ale dodamy jeden dodatek do tego programu. Nigdy dużo gazu nie dawajcie i powoli, leciutko dajcie samochodzikowi sobie wyjechać. Jak widzicie. No ale okej. Będę kończyć. Trochę zawisłem na śniegu, ale widzicie, jeszcze jadę. No okej, moi drodzy. Dosyć gadania. Będę kończyć. Dzięki za oglądanie. Jeszcze raz, jeżeli jesteś nowy, nie zapomnij dać suba. Życzę bardzo miłego dnia. Na razie.